Cześć, witam was bardzo serdecznie w tym odcinku z serii Wasze Epickie Bitwy. Tym razem mam dla was bitwę Patriego dziewięćdziesiąt na Himmelsdorfie typem sześćdziesiąt dwa. Typ sześćdziesiąt dwa jest to oczywiście... O, troszeczkę przyciszę grę. No, czwórkę dam. Typ sześćdziesiąt dwa jest to czołg, na którym Wargaming chciał skosić kasę jak typem pięćdziesiąt dziewięć, czyli po prostu myśleli sobie, no, typ pięćdziesiąt dziewięć świetnie się sprzedał, zarobiliśmy na nim fortunę, to teraz dodamy kolejny czołg, tylko że tańszy i może ludzie znowu y, go zakupują y, w dużej ilości i zarobimy trochę kasy. No niestety, do końca tak dobrze im nie pykło z tym planem, bo typ sześćdziesiąt dwa, mimo że light, mimo że szybki, y, to siódmego tieru y, jest pojazdem i wymaga się od niego prawie tyle samo co typem pięćdziesiąt dziewięć, tylko że mamy gorszy oczywiście pancerz, mniej H P, gorzej nas losuje, bo na dziesiątki, to jeszcze działo jest bardzo przeciętne. Także typ sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dwa naprawdę e, był pojazdem, który gracze chcieli mieć e, też, mimo wszystko, że nie miał tych e, niesamowitych e, plusów jak działo, czy też e, wiadomo e, pancerz, H P, e, to e, był z nim problem, jeden, duży. On był tylko w sklepie z podarunkami, nie można było go kupić za golda. Ja bym go kupił za golda w trybie natychmiastowym, ale żeby był za golda, bo jest szybki, a ja lubię szybkie czołgi. Nawet tą penetrację bym przebolał. Ale tym czołgiem niestety, no nie da rady, ym, nie dało rady go kupić za golda, był tylko za kasę, a akurat nie chciałem wtedy wydawać kasy na taką maszynę, która no nie wyglądała super, prawda? Także typ sześćdziesiąt dwa jako siódmy tier ma działko, no takie malutkie osiemdziesiąt pięć milimetrów. E, to działko ma e, mało damage'a, tylko sto osiemdziesiąt i sto czterdzieści pięć punktów e, penetracji, milimetrów penetracji. E, jeżeli chodzi o złoto, jest tej penetracji dwieście dwadzieścia, więc już lepiej. No i sto osiemdziesiąt uszkodzeń również. No heki, no to wiadomo, trzysta damage'a, czyli już dużo, ale to tylko na jakieś bardzo papierowe pojazdy, nawet Waffentragera może być ciężko przebić tym działkiem z H E K. Ale chyba od tyłu by dało radę. Porszluka na pewno przynajmniej. Także jeżeli chodzi o typa sześćdziesiąt dwa, no jest super zwrotny, super szybki. Taki czołg chciałbym mieć, chociażby żeby ze złoto z nim grać. No ale działo jest, no, słabe można powiedzieć naprawdę, jak losuje nas na dziesiątki. Do tego jeszcze no H P jest mało. No to jest już bardziej do przyjęcia i normalne jak na lighta. No i tak w skrócie można opisać ten czołg. Papierowy, szybki, z przeciętnym działem. Eee...
Co dalej, co dalej? Bitwa e, Patriego e, na Himmelsdorfie to jest dziesiątkami, więc to jest ciekawa sprawa. E, kolega tutaj nie ma ani jednej e, złotej peski załadowanej, więc radzi sobie z tymi e, sto czterdziestoma pięcioma punktami penetracji, milimetrami penetracji. Muszę się nauczyć, że punktów uszkodzeń, milimetrów penetracji, tak będzie przejrzyście i chyba zrozumiale to te punkty penetracji. No to bez sensu jest, kurde, nie mogę się nauczyć, sorki e, za to. Więc tutaj bitwa była ciekawa, dość wyrównanie, przeciwnicy mieli pięćdziesiąt trzy procent szans na, na zwycięstwo, Team Patriego czterdzieści siedem procent. No i wydaje mi się, że, wydaje mi się, że właśnie Patri miał duży wpływ na to, jak ta bitwa, bitwa się zakończyła. Gracz ten nie jest koksem fioletowym, że takie wyniki kręci na dziesiątkach. Jest to, jak widzimy, jeszcze taki gracz, który gra, no, długo gra, bo ten czołg ma, ale mało gra, że ma tyle bitew, więc to musi być gracz, który od czasu do czasu po prostu gra sobie w bota yy, i um, po prostu w wolnej chwili bawi się tą grą. Um, tak. No, mogę wam powiedzieć oczywiście, że to on wysłał mi powtórkę na YouTubie. Nie ja znalazłem tą powtórkę, mimo że to jest najlepszy wynik expa, to nie jest to najlepszy wynik damage'a na W O T Replays. Ale mimo wszystko jest to fajna powtórka, więc warto według mnie ją obejrzeć, szczególnie to, co się będzie działo pod koniec, może was mile zaskoczyć, nawet mnie zaskoczyło, szczerze powiedziawszy. Taki czołg, tak mało punktów, milimetrów penetracji i tak ładnie tutaj zagrał. No i zobaczcie, dziewięć jedenaście, mają kurde trzy dziesiątki, jedna dziesiątka tylko fioletowy tutaj kolega w teamie Patriego, no i postanowił, że pojedzie po Artkę. No Arta wiadomo do przebicia jest, więc może sobie z nią łatwo tutaj nawet poradzić i ją tutaj kończy błyskawicznie. Teraz już tylko twardsze pojazdy, chociażby T trzy cztery może być ciężko przebić, a na dodatek goni go F V tutaj. Tortoise poradził sobie z T pięć czwórką, F V już na ogryzku, więc także nieciekawie. No i jak pancer pośród tego wszystkiego tutaj znaleziony. No jak pancera raczej od przodu nie ma opcji ruszyć, od boku także może być ciężko, no ewentualnie od tyłu dałoby pewnie radę. I tutaj jak widzimy czekał go, e, próbował go polować, zaskoczyć, e, zaskoczyć po prostu tutaj, no ale się nie dał ten jak pancer, nie dał. Nawet bym chciał powiedzieć, że tutaj e, jak się zaświecił, e, próbując go znaleźć, to dużo ryzykował, bo jakby e, widział o nim wcześniej, no to wiedział o nim wcześniej, no to naprawdę mógłby już tutaj paść, bo wiadomo, jak pancer to na hita takie małe szkrabki zdejmuje. Jak pancer strzelił tutaj w Tortoise'a to za tysiąc ponad, więc nieciekawie to wyglądało jeszcze bardziej. No ale na szczęście Patryk tutaj wiedział, gdzie przebijać jak pancera i jedną pestkę w tylnią część pancerza wsadził. Tutaj jeszcze strzał w gąsienicy, niestety się nie udało go strakować, ale Tortoise w tym czasie bardzo ładnie tutaj go wykończył. No i teraz już e, końcóweczka. Waffentrager, znaczy Waffentrager, e, W T e, dziewiątego tieru, Waffentrager dziewiątego tieru, o tak ładnie może będzie. Walczył na górce z T trzy cztery. E, tutaj ładnie mu pomógł Patry jednym strzałem, no ale nic więcej od niego nie mógł wymagać. E, I tak cud, że przebił T trzy cztery z takiego dystansu i tutaj zaczyna się zabawa. E, został sam na dwa czołgi, które no, nawet od boku na pomarańczowo czasami się celownik świeci, to jest śmieszna sprawa. I tutaj zobaczmy, bardzo ładnie tego F V objeżdża cały czas, nie daje mu szansy na obrócenie wieżyczki i cały czas tutaj co parę sekund w niego strzelę. Widzimy, że reload jest szybki, ale też nie rewelacyjny mimo wszystko, więc no nie jest super, jeżeli chodzi o reload na tym czołgu tak bardzo. Troszeczkę jednak ładuje chyba tam parę sekund. No i teraz najlepsze. Foch, który no teoretycznie no nie ma szansy przegrać. Stoi po prostu sobie do, e, przyklejony do, powinien stać przyklejony do kościoła, że może wjechać tylko na niego z dwóch stron, z każdej zdąży się obrócić, to nie. To zobaczcie, co tutaj Foch wykombinował. Postanowił, że przyczeka, przyczekał, prawda? No ale em, łatwo się dało go objechać, no nie był przyklejony, więc można było go ładnie objechać. Tutaj Patryk zebrał jedną pestkę i bardzo pięknie go strakował. Jak widzimy, no bez szans Foch w tym wypadku już zamiast się przykleić, no stał na otwartym i po prostu no Patryk go tutaj ładnie zaskoczył, wyjechał i skończył. No i tym sposobem sam na dwie dziesiątki, siódmym tierem lightem poradził sobie typem sześćdziesiąt dwa nasz e, młody e, gracz, w sensie, że e, jeszcze początki ma, nie wiem jak to powiedzieć, kurde, no, powiedziałbym pomarańczowy gracz, no nasza pomarańczka sobie poradziła tutaj w tym starcie, no oczywiście bez obrazu, pomarańczka sobie nasza poradziła tutaj bardzo ładnie, no końcówka naprawdę najlepiej jak mógł zagrał. No i tym sposobem bardzo ładny wynik expa i kasy, zaraz wam pokażę jaki. Proszę bardzo, tutaj macie wynik, kolega gra bez premki, także typowo casualowo, jak widzimy, ma podejście do wota, mistrzowska, Orlika, medal Defender, czyli obrońca i tutaj tak to się prezentuje. dwa tysiące siedemset dwanaście uszkodzeń, dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt trzy expa z premką by było. No zarobił czterdzieści dwa tysiące na czysto, no. Wiemy, że to jest siódmy tier light, więc no, sporo się od niego wymaga, niekoniecznie to nie jest trzy tysiące expa, prawda? Nawet ja się byłem zdziwiony mimo wszystko, że taki mały wynik expa, ale e, fakt, że ten czołg dostaje jakoś tak mało expa, bo zobaczcie, że to, to siódmy tier i od niego się wymaga dużo, taka jest po prostu prawda, prawda? Dużo się od niego wymaga, ale niekoniecznie da się zrobić aż tyle, ile e, W G by chciał od, tej poja-, od tego pojazdu, no przez tą penetrację cholerną, prawda? Na goldzie naprawdę pewnie dałoby radę więcej zrobić, ale e, no bez golda tutaj naprawdę bardzo ładnie. Także to była bitwa Partiego, Patriego. Ja dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, na razie, cześć.